Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziś święto, rocznica poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, katedry Archidiecezji Rzymskiej, matka wszystkich kościołów lokalnych świata. I dlatego szczególne czytania. Prorok Ezechiel pisze o płynącej wodzie w kierunku wschodnim. Braciom już mówiłem na jednej z konferencji, zresztą to nie jest żadna tajemnica, że częstokroć utożsamiano wschód z siedzibą Boga, dlatego świątynie były orientowane. Tam jest siedziba Boga. Niedaleko mojej celi, tutaj gdzie mieszkam, właściwie tuż obok drzwi wejściowych, jest cytat świętego Klemensa Aleksandryjskiego. Pan zmienił wszystkie zachody słońca na wschód.
Można by tak powiedzieć, że taka jest idea tego dzisiejszego czytania, ale więcej. Płynęła ta woda spod prawej strony świątyni, na południe od ołtarza. To nawiązanie do słów z Ewangelii Świętego Jana. Jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Tu może nie jest powiedziane wprost, że to prawy bok, ale wprost mówi o tym piękna antyfona śpiewana na Wielkanoc podczas asperges, pokropienia wodą. Vidi aquam egredientem de templo altare dextro, et omnes ad quos pervenit aqua ista, salvi facti sunt et dicent Alleluia, Alleluia. Ujrzałem wodę wypływającą z prawej strony świątyni i każdy, kto do niej przychodzi, został zbawiony albo uratowany. I będą mówić Alleluja, Alleluja. Ta scena, te słowa przypominają nam o jakże ważnej rozmowie Jezusa z Samarytanką przy studni Jakubowej. Kto będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Samarytanka prosi: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Ale wtedy Pan Jezus mówi: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A ona mówi: nie mam męża. Dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. Wydaje się, że Pan Jezus wprost chce powiedzieć: ty potrzebujesz uzdrowienia, bo dzięki tej wodzie, tak jak ją opisuje prorok Ezechiel, ta woda nawadnia grunt i na tym gruncie pojawiają się drzewa. I to są drzewa owocowe. Ich owoce będą służyć za pokarm, a ich liście za lekarstwo, mówi prorok.
Podobne słowa pojawiają się w Księdze Apokalipsy. I ukazał mi się, i ukazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Pomiędzy rynkiem miasta Jeruzalem a rzeką, po obu brzegach drzewo życia, rodzące dwanaście owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa służą do leczenia narodów. A Ewangelia? Wygnanie przekupniów ze świątyni. Można powiedzieć, że Pan Jezus chce oczyścić tę świątynię, ponieważ znalazł coś, co może dziś byśmy nazwali fake temple. Teraz takie modne słowo fake. Świątynia udawana, świątynia fałszywa, świątynia, świątynia podrabiana. Handelek, wykorzystywanie rzeczy świętych do rzeczy doczesnych. Już braciom mówiłem, ale może jeszcze raz przypomnę, kto zbudował tę świątynię jerozolimską? Pobożny król Herod Wielki, tak, bo my myślimy tylko dzieciobójca, tam, że troszkę chłopców pozabijał. No dajcie spokój. No trochę narozrabiał, to znikoma szkodliwość społeczna. Zbudował świątynię. Pobożny Żyd. Jak się patrzy. O, to jest blichtr. To jest coś. I przychodzi Chrystus i robi z tym porządek. Wygania. Jakże to przypomina, moi drodzy, to, co opisuje święty Ignacy Loyola w kontemplacji, w rozmyślaniu o dwóch sztandarach. Uprzytomnić sobie, jak Chrystus wzywa i chce mieć wszystko pod swoim sztandarem, a Lucyfer przeciwnie, pod swoim. Widzieć wielkie pole, całą ową okolicę Jerozolimy, gdzie najwyższym i powszechnym wodzem dobrych jest Chrystus, Pan nasz, i inne pole, okolicę Babilonu, gdzie głową nieprzyjaciół jest Lucyfer.
Prosić o to, czego chce, o poznanie podstępów złego przywódcy Lucyfera i o pomoc, abym się ich ustrzegł. Dalej prosić o poznanie życia, o poznanie życia prawdziwego, które ukazuje nam najwyższy i prawdziwy wódz Jezus Chrystus, i o łaskę, abym go naśladował. Widzieć w wyobraźni przywódcę wszystkich nieprzyjaciół na wielkim owym polu babilońskim, siedzącego na wielkim jakby tronie z ogniu i dymu w postaci strasznej i budzącej grozę. Rozważyć, w jaki sposób zwołuje on niezliczoną ilość złych duchów i jak ich rozsyła, jednych do tego miasta, innych do innego, i takich rozsiewa po całym świecie, nie pomijając żadnej prowincji, żadnego miejsca, ludzi, żadnego stanu, ani żadnej poszczególnej osoby. I rozważyć przemowę, jaką ma do nich i jak ich napomina, aby zarzucali na ludzi sieci i łańcuchy. A najpierw mają ich kusić chciwością bogactw, jak to zazwyczaj i przeważnie się dzieje, aby tym łatwiej doszli do próżnej chwały światowej i do zaszczytów, a potem do bezmiernej pychy. W ten sposób pierwszy stopień pokusy to bogactwo, drugi to zaszczyty, a trzeci to pycha. Przez te trzy stopnie prowadzi Lucyfer do wszystkich innych występków. A potem rozważyć, jak Chrystus Pan nasz staje na wielkim polu w okolicy Jerozolimy na miejscu niskim, cały piękny i wdzięczny. I rozważyć, jak Pan całego świata wybiera tak wiele osób, apostołów, uczniów i rozsyła ich po całym świecie, rozsiewając przez nich swoją świętą naukę wśród ludzi wszystkich stanów i wszystkich pozycji społecznych. I wreszcie rozważyć mowę, którą Chrystus Pan nasz kieruje do wszystkich swoich sług i przyjaciół, których posyła na taką wyprawę, zalecając im, aby pragnęli wszystkim pomagać, pociągając ich najpierw do najwyższego ubóstwa duchowego, a jeśli by to się podobało boskiemu majestatowi i zechciałby ich do tego wybrać, to także i do ubóstwa zewnętrznego. Po drugie, do pragnienia zniewag i wzgardy, bo z tych dwóch rzeczy wynika pokora.
I te są trzy stopnie. Pierwszy – ubóstwo przeciw bogactwu. Drugi – zniewagi i wzgarda przeciw zaszczytom światowym. I trzeci – pokora przeciw pysze. Niech więc przez te trzy stopnie pociągają ludzi do wszystkich innych cnót. Ta kontemplacja o dwóch sztandarach doskonale pokazuje nam tę właśnie walkę duchową, o której mówi Ewangelia. Wróćmy jeszcze do sceny z Samarytanką. Jezus mówi: nadchodzi godzina. Owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. I dopiero wtedy, po tych słowach, Samarytanka mówi: wiem, że przyjdzie Mesjasz, to znaczy Chrystus, a kiedy przyjdzie, objawi nam wszystko. I wtedy Jezus ujawnia się i mówi: ja jestem ten, który z tobą rozmawia. Jezus objawia się takiej kobiecie. No, niektórzy mówią, nie, nie chwali się to Panu Jezusowi. To tak nie powinno być, żeby takiej kobiecie się objawił, że jest Mesjaszem. A właśnie to robi, po to, żeby się jej dusza przemieniła, aby trzymała się sztandaru krzyża. I po to mamy dzisiejsze święto. Trzymajmy się katedry na Lateranie, trzymajmy się Kościoła Świętego. Niedawno, teraz już nawet na język polski, zostały opublikowane odpowiedzi odnośnie możliwości bycia ojcem chrzestnym czy matką chrzestną osób homoseksualnych, a także bycia świadkami przy ślubie osób homoseksualnych czy transseksualnych. To już nie jest żadna tajemnica, że to jest. Już się można domyślać, jak niektórzy będą wylewać pomyje. To tak nie może być. Ten papież nie głosi tego, co powinien głosić. No zresztą to dykasteria co prawda ogłosiła. No to warto sobie przypomnieć trzynastą regułę o, o trzymaniu z Kościołem, napisaną przez świętego Ignacego w czasach reformacji, kiedy szalała reformacja.
A żeby we wszystkim utrafiać w sedno, trzeba być zawsze gotowym wierzyć, że to, co ja widzę jako białe, jest czarne, jeśli tak określi Kościół hierarchiczny. Wierzymy bowiem, że między Chrystusem, Panem naszym, oblubieńcem, a Kościołem Jego, oblubienicą, jest ten sam Duch, który nami rządzi i kieruje dla zbawienia dusz naszych. Bo tenże sam Duch i Pan nasz, który dał nam dziesięcioro przykazań, ten sam kieruje i rządzi świętą Matką naszym Kościołem. To nie chodzi o to, co mi się wydaje, mi się, mi się, teraz bardzo modne. Nieraz, nieraz często nawet ci, którzy uważają się za tradycjonalistów, może treść jest konserwatywna, a metody modernistyczne, nowinkarskie, postmodernizm w czystej formie, bo ja tak czuję, bo tak mi się wydaje. Ale przecież wierzymy, że prawda jest obiektywna, a nie taka, jaka mi się wydaje, że jest. I jeśli się komuś nie podoba, są tacy, to wybierają sobie antypapieży. Jest kilku na świecie antypapieży, najbardziej znany w Palmar de Troya w Hiszpanii, z tiarą, w lektyce go noszą. Piękne liturgie. Złoto kapie. Można zamienić tego papieża, szaleńca tego Franciszka na innego, ładnego, dostojnego, poważnego. Nie uśmiecha się, bo nie godzi się, żeby się papież uśmiechał, bo to jest powaga urzędu przecież. Antypapież. Warto zwrócić uwagę na ten przedrostek anty. Pamiętajmy, że anty po grecku nie oznacza, nie oznacza przeciw papieżowi. Anty oznacza zamiast papieża. Tak jak antychryst. Nie oznacza przeciw Chrystusowi. Oznacza zamiast Chrystusa. Diabeł nie jest taki głupi, żeby występować przeciw Chrystusowi. Diabeł mówi, no ja proponuję inną możliwość. We fraku ubrany, w, mel- w pięknym meloniku, z muszką, inteligentnie, w białych rękawiczkach, z kulturą, a jakże? Proszę bardzo, zapraszam.
Dlatego, moi drodzy, tak potrzeba nam tej wody żywej, która płynie z boku świątyni i owoców tego drzewa i liści uzdrawiających. Można by powiedzieć, woda to figura chrztu, owoce to sakramenty, zwłaszcza Eucharystia, a liście uzdrawiające to sakrament pokuty, namaszczenia chorych, różne inne modlitwy z prośbą o uzdrowienie. Dzisiaj w godzinie czytań słyszeliśmy słowa z pierwszego listu świętego Piotra. Odrzuciwszy wszelkie zło, wszelki podstęp i udawanie, zazdrość i jakiekolwiek złe mowy, jak niedawno narodzone niemowlęta, przyjmijcie duchowego, niesfałszowanego mleka, abyście dzięki niemu wzrastali ku zbawieniu, jeżeli tylko zasmakowaliście, że słodki jest Pan. Dlatego na końcu dzisiejszego kazania jeszcze raz wsłuchajmy się w słowa kolekty, modlitwy dnia. Boże, Ty z żywych i wybranych kamieni przygotowujesz wiekuistą świątynię Twojej chwały. Pomnóż w swoim Kościele owoce Ducha Świętego, któremu zesłałeś, aby lud Tobie wierny rósł w łasce i dojrzewał do zbudowania niebieskiego Jeruzalem. Amen.